Wydałem na tą paczkę trzydzieści trzy złote. Czy się opłacało? To zobaczymy. Dobra. To, to moją lewą ręką to się nie da. Dobra, to może będę trzymał kamerkę lewą ręką. Dobra. Ja po prostu ją już otworzę. Dobra, otwarłem. I tak to się prezentuje. Tutaj mamy dwie karty z limitowanej edycji. Dobra, ja wam je pokażę. Ja, nie, nie, ja ich nie widzę. Proszę bardzo, oto one. Dobra, chwilę, ja je trafiłem. Tak, dobra, biorę. Tak. Tak, dobra. Wy chyba je widzieliście. Dobra, przejdźmy do saszetek, nie? Ja nie, ja wiem, jakie to są karty. Ja wam pokażę. Możecie teraz napisać w komentarzu, jakie to były karty. A ja przejdę do tej paczki. Bo co? Dobra. No to lecimy ją otworzyć. Otwarłem tą paczkę, widać. I mamy tak, Marcosa Llorente. I jest. Dalej mamy, widzę tutaj Nico Williamsa i tutaj jesteś, kim ty jesteś? Jerkunia, mam cię, ale nie w tej wersji. Dalej mamy Nico Williams, Magalo, Balde z mojej drugiej ulubionej drużyny, Alejandro Balde. No i to rozumiem. I na końcu Arab. Sru. Gdzie lecisz, Arabie? Chodź tu. Arabia Saudyjska mi odleciała w kosmos. Następna paczka. I mnie na start widzę już Ajax Amsterdam. No to fajna kartka. Karta, Boże, chłopie, coś ty gadasz. Uuu, szykuje się tutaj jakiś elitarny zawodnik, ale mamy tutaj Pablo Barriosa. Martin Odegaard! I to rozumiem. Martin Odegaard, dalej mamy Otavio. Dobra, to ciebie wymienię, no to cię odłożę tu. Bo cię mam, stary. I mamy o, bramkarz Rui Silva wraz z Grzegorzem. Dobra. <clears throat> Okej, Otavio pójdzie na wymiankę, te, następnie ta paczka. I zrobimy to z, no, legendarnym sposobem. Raz, dwa, trzy. Nie gadaj, kolejna elitarna karta. No się szykuje. Dobra, chlas. W ten sposób najpierw trzy najgorsze karty. karty. I na startu u mój ulubiony zawodnik Realu Madryt, Raul Asensio. O, trap, to na wymiankę pójdzie, bo cię mam, stary. Dalej mamy... Ty, what the fuck? Wracaj do Polski, gnomie. Artur. I dalej. Otamendi, no, fajna karcianka. Dalej mamy Grimaldo, Skibidi Ronaldo i następna elitarna karta.
Nie skomentuję tego. Nienawidzę cię. Nienawidzę cię, Acerbi, naprawdę, ja go nienawidzę. I następna karta już, paczka ostatnia. Ja już potestowałem i tak, rozpoczynamy. Tak, pierwsza. Uuu, legenda, kto to? Zamorano, tak? Dobrze widzę? Tak, Iwan Zamorano. Noc. Dalej mamy Laudrupa, dwie legendy, co to ma być? Jezus Maria, Laudrup, ta, Laudrup. Jak to będzie legenda, to ja nie wiem. Lautaro Martinez, to, to on pójdzie na wymiankę, bo się mam stary i to w identycznej wersji. Jeszcze. Dalej, kurde. Mamy Biancone, no to ty zostaniesz, bo ja mam dużo kart Olimpiako. Olimpikos. Dalej mamy o, Nigeryjczyka Boniface, Boniface. I dalej mamy, aha, FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. I jest fajne. Dobra, to jest wezmę z miłą chęcią, tak. Teraz te dwie y, limitowane karty. Pierwsza. Cody Gakpo. No i rozmawiamy już porządnie. Cody Gakpo. Chlas. Następnie mamy Rafa Leao. No z tych kart wszystkich tutaj co mamy, no to teraz postaram się ułożyć drużynę, a na jutrzejszym filmie sobie tymi kartami zagram. Z wyjątkiem oczywiście tej i powtórek. Chociaż w sumie powtórki to tam kilka takich fajnych grajków było, na przykład Martinez. Ta, ta, ta. Dobra, to ja lecę teraz układać z nich drużynę. I tak to będzie mniej więcej wyglądać. Na bramce Rui Silva. Nie, na bramce Trapp będzie. Tak to zrobimy dalej. Llorente, Acerbi, yy, Otamendi, Grimaldo. Dalej Odegaard wraz z Pablo Barriosem. Dalej Nico Williams na prawej i Leao na prawej. A na ataku Cody Gakpo wraz z, Mar- z Lautaro Martinezem. Ja będę grał y, drużyną Ajax. Będę grał. I to, i to są karty z FIFA, a moje, moja ławka rezerwowych będzie taka. Rui Silva, Balde, Raul Asensio, Ivan Zamorano, Laudrup, Boniface i Otavio. A reszta tamto. A reszta kart, no to, to, tak, no, no to wejdzie w następnym składzie raczej, no nie? Bo oni no nie są za dobrzy, ale mam w sumie dodatkowe karty Botafogo. No chyba Botafogo, Botafogo mnie chyba lubi, no. A ja się sobie żegnam, może ten film będzie dzisiaj z, zgrany tymi kartami, może jutro, nie wiem. Bardziej, bardziej bym obstawiał, że dzisiaj, nie? No ale ogólnie, no to nie wiem. Nie oczekujcie, że on się pojawi tak szybko. No, a ja się z wami żegnam, nara.